Widzowie, dzisiaj znalazłem w ogóle zegarek, który był jakieś przez kilka tygodni w aucie i jeszcze działa. Akurat się go nosiłem. I dzisiaj też mam takie coś, no tam są, no wiedziałem, AirPodsy. Tam sobie posłucham piosenek i powiem jak, czy są za 400 i że no akurat piosenka leci, no. No to fajnie. Schowam. No i też już mam te kroki na, bo sobie ustawiłem zegar, ale nie mam prawidłowej godziny i mam tyle kroków, możecie nie widzieć, bo mam taki ekran słaby. Ale mam, bo się wyłączyło, mam 1474 kroki. I to na dzisiaj, no, pa pa!